Chciałem zapytać pana burmistrza, jak w mieście jest zorganizowana służba monitorowania miasta? Ja dzwoniłem do pana 8 kwietnia, że jest na tym osiedlu u nas prąd włączany o godzinie 16. To było 8 kwietnia. Stwierdzam, że tutaj się nic nie zmieniło. Dalej ten prąd jest włączany o godzinach.
I jeszcze trochę będzie. Albo go w ogóle nie będzie.
Ale to nie tylko chodzi o te oświetlenie, chodzi też o, generalnie chciałbym znać zasady, jak jest zorganizowane w mieście monitorowanie tego miasta. Dam jeszcze drugi przykład. Ponad 3 miesiące temu ktoś stuknął w słup na ulicy Dębowej, ten słup cały czas jest wygięty, nie wiem czy tam...
Jest zgięty. Codziennie tam chodzę i też go widzę.
Ale ja nie przerywałem panu, jak pan mówił.
No, tylko mówię.
Ja pytam, mam prawo pytać, tak? Panie przewodniczący, tak nie chyba...
Ale pan radny doskonale wie, jak jest, nie?
Ja bym nie.
Pod publikę pan radny pyta, to jest nie wiadomo.
Pod publikę to pan mówi. Ja powiem tak, ja pytam, jak jest zorganizowane monitorowanie miasta. To jest moje ogólne pytanie.
Dobra. Chodzi o monitoring miasta, monitorowanie, przepraszam. A więc monitorowanie odbywa się tak. Jeden dzień w tygodniu, po południu, przez godzinę objazd robi pan Zbigniew Wiliński. Drugi dzień w tygodniu i tak na zmianę robi jeden strażnik miejski. Tak? Odbywa się monitoring oświetlenia publicznego i tak dalej, i tak dalej. A czemu mówię, że pytanie jest pod publikę? Bo przecież przez telefon, panie radny, rozmawialiśmy, tak? Dzwonił pan radny, mówiłem, już się zajmujemy, do końca tygodnia będzie zrobione, tak? Nie mówiłem o słupie, mówiliśmy wtedy o oświetleniu. I będzie, proszę mi wierzyć, że do końca tygodnia będzie to zrobione. Tak jak mówiłem, ja nic nie skłamałem.
To ja z troski o finanse publiczne, bo za światło miasto zapłaci.
Ja nic nie skłamałem, ale proszę mi wierzyć, że możemy je ewentualnie wyłączyć panu, bo to pana ulicy dotyczy i rozumiem, że i tam policja prowadzi dochodzenie, kto złamał ten słup, bo jest podejrzenie, że mógł to ktoś z mieszkańców zrobić, wyjeżdżając z posesji.
To nie mnie, to ludziom. No właśnie. No właśnie.
Także tutaj musimy też poczekać z remontem tego słupa, bo zgłosiliśmy na policję i dochodzimy. Tak trochę po lewej od pana jest, nie?
Po prawej.
A po prawej, to przepraszam. Dobra. Także dochodzimy.